Oto dziesięć ciekawych faktów na temat kosmosu. jeden. W kosmosie znajduje się ponad sto miliardów galaktyk, z których każda może zawierać miliardy gwiazd. dwa. Obecnie znamy około cztery tysiące potwierdzonych planet pozasłonecznych, ale istnieje wiele innych kandydatów, których istnienie wciąż musi zostać potwierdzone. trzy. Najszybsze znane obiekty we wszechświecie to promieniowanie gamma, które porusza się z prędkością światła. cztery. Największym znanym obiektem we wszechświecie jest tak zwany Wielki Mur, struktura galaktyk o długości około pięciuset milionów lat świetlnych. pięć. Odkrycie ciemnej energii, która stanowi około sześćdziesiąt osiem procent całkowitej masy i energii we wszechświecie, zmieniło nasze zrozumienie tego, jak wszechświat działa. sześć. Istnieją hipotezy, że wszechświat może być tylko jednym z wielu wszechświatów w ramach tak zwanej teorii wieloświata. siedem. W kosmosie występują tajemnicze sygnały radiowe nazywane F R B, Fast Radio Bursts, których pochodzenie jest wciąż nieznane. osiem. Jednym z największych problemów w dalszej eksploatacji kosmosu jest zagrożenie stworzone przez kosmiczne odpady, takie jak stare satelity, zużyte rakiety i inne fragmenty kosmiczne. dziewięć. Obecnie prowadzone są badania nad możliwością skolonizowania innych planet, w tym Marsa, a niektórzy naukowcy uważają, że podróż międzygwiezdna może być możliwa w przyszłości. dziesięć. Badania kosmiczne i eksploracja kosmosu były motorem dla wielu innowacji i wynalazków, takich jak technologie satelitarne, G P S, izolacja termiczna, materiały o wysokiej wytrzymałości, a także wiele innych.